Moja prezentacja jest rodzajem wprowadzenia do tego spotkania, ale też pokażę Państwu kilka konkretnych praktyk i tego, co my w Fundacji Zapomniane, ale też w konsorcjum, które tworzymy z innymi organizacjami, staramy się proponować jako zielone upamiętnianie, chociaż chciałabym zaznaczyć, że to jest termin, którym my się posługujemy na opisanie całego szeregu praktyk stosowanych przez różne instytucje i organizacje, dla których jakby istnieje pewien wspólny mianownik, ale nie jest tak, że to jest jakaś marka albo bardzo skończony zbiór podejść czy strategii. Tytułem wstępu, takim punktem wyjścia dla naszego myślenia o tym, czym mogą być zielone upamiętnienia, czym może lub powinien być nowy język upamiętniania, było oczywiście zdanie sobie sprawy z tego, co jest istotnie mocno obecne w naszym codziennym życiu, w mediach i jakby w dyskursie publicznym, czyli wpływ człowieka na środowisko. I to jest bardzo istotny kontekst dla tego, jak dziś myślimy o wielu aspektach naszego życia. Chociaż najczęściej ten wątek nie pojawia się przy okazji rozmów i myślenia o instytucjach kultury, kulturze czy pamięci tak istotnie, jak pojawia się w innych sferach naszego życia, to jednak jest to kontekst, w którym jesteśmy wszyscy zanurzeni. I on jest bardzo ważnym punktem odniesienia dla poszukiwania, przynajmniej przez nas, nowego języka i strategii pamiętania. I z tym powiązane jest jeszcze jedno zjawisko, a mianowicie humanistyka ekologiczna. W naukach humanistycznych również nastąpił zwrot w kierunku nie tylko myślenia o bardziej zrównoważonych sposobach pracy i działania, ale też przyglądania się zmianom środowiskowym. Pojawiło się coś, o czym być może Państwo słyszeli, coś, co nosi nazwę środowiskowej historii zagłady, co w kontekście, w którym tutaj rozmawiamy, jest istotne, czyli takie spojrzenie na historię Holokaustu, która również bierze pod uwagę czynniki związane ze środowiskiem i przyrodą, jako scenerią, świadkiem, aktorem zdarzeń, które miały miejsce właśnie w czasie drugiej wojny światowej, co jest jakby szerszym zjawiskiem i dotyczy oczywiście nie tylko studiów nad zagładą, ale w ogóle studiów nad przemocą. No i właśnie zarówno humanistyka ekologiczna, jak i środowiskowa historia Holokaustu zachęcają nas do tego, żeby przypatrywać się przyrodzie i naturze jako uczestnikowi zdarzeń, nie tylko pasywnej scenerii, w której pewne zdarzenia się rozgrywają, jako rodzajowi świadka. I tutaj pojawia się też taki termin wprowadzony przez brytyjską badaczkę Susan Schuppli, materialni świadkowie, czy materialny świadek, czyli chodzi o taki rodzaj świadka, który jakby jest nieludzkim świadkiem, czyli nie takim świadkiem, do jakich przywykliśmy, kiedy myślimy o studiach nad zagładą, ale właśnie może nosić jakieś ślady. No i również przyroda jako archiwum. Ja postaram się za chwilę wytłumaczyć, co to mogłoby znaczyć, ale to, co jest ważne i co chciałabym podkreślić, że zarówno humanistyka ekologiczna, jak i środowiskowa historia zagłady zachęcają nas do przyjrzenia się właśnie przyrodzie jako czemuś więcej niż jedynie tłu czy scenerii, w której rozegrały się wydarzenia, które nas interesują. I takim kolejnym czynnikiem, który jest istotny i był istotny dla nas w fundacji w procesie myślenia o tym, jakie nowe języki i strategie upamiętniania moglibyśmy wypracować, są również nowe metody badań. To zdjęcie, na które Państwo patrzą, to jest zdjęcie zrobione w miejscowości Chobot, niedaleko Warszawy, gdzie teraz ja się znajduję. I to, co widzicie Państwo pośrodku kadru, chociaż jest to prawdopodobnie kompletnie nieczytelne dla kogoś, kto nie zna tej fotografii, to jest miejsce leśnej ziemianki, w której ukrywali się Żydzi w czasie II wojny światowej, która stała się grobem tych osób, które szukały tam schronienia. Więc mamy tutaj, na tym zdjęciu widzimy miejsce zbiorowego pochówku ofiar zagłady w miejscu, w którym szukali oni schronienia. Takie miejsca ze względu na wytyczne prawa religijnego prawa żydowskiego, czyli halachy, nie są badane w sposób inwazyjny, nie stosujemy tam inwazyjnej archeologii, czyli tradycyjnej archeologii, ale pojawiły się już jakiś czas temu nowe metody badań, takie jak archeologia nieinwazyjna, które pozwalają nam przy pomocy takich narzędzi technicznych, jak chociażby georadar, z którego obraz Państwo tutaj widzą, szukać informacji na temat tego, co znajduje się w krajobrazie bez konieczności naruszania tych miejsc. I to jest dokładnie to, co Państwo tutaj widzą na tym zdjęciu. To jest tak zwany echogram, czyli obraz z georadaru, który wskazuje na znajdowanie się anomalii pod ziemią, które z kolei pozwalają nam na podstawie tych i innych danych wskazać z dosyć dużą dokładnością, że właśnie w tym miejscu znajduje się ta ziemianka, w której pogrzebane zostały te osoby, które zginęły w czasie w zagładzie. To oczywiście te wszystkie nowe metody badań wiążą się też z pewnym wzmożonym zainteresowaniem po stronie artystów, którzy również zaczęli już jakiś czas temu przyglądać się temu, w jaki sposób natura i przyroda przechowuje informacje czy ślady. I oczywiście takich przykładów projektów jest wiele. Ja pokazuję tutaj taki, który jest osobiście dla mnie szczególnie istotny i jakoś był ważny w moim myśleniu na ten temat. To jest projekt Chwasty, czyli Weeds Karoliny Grzywnowicz, która badała tereny po wysiedlonych wioskach łemkowskich na południowym wschodzie Polski i odkryła, że właściwie można odtworzyć topografię wiosek w miejscach z pozoru zupełnie pustych, jedynie bazując na tym, jakie rośliny tam rosną, i tego dotyczył ten projekt, który Państwu serdecznie polecam, nie będę tutaj go szerzej omawiać. To wszystko, co powiedziałam, zmierza do tego, że te miejsca, które z pozoru wydają się puste, takie miejsca w krajobrazie, których wydaje się, że nic nie ma, często są pełne śladów wydarzeń sprzed lat. I przykładem, który dla mnie osobiście był szczególnie istotny w myśleniu o tym, co to może oznaczać, był teren byłego obozu zagłady w Sobiborze. To jest zdjęcie zrobione tuż przed tym, jak powstało tam obecne upamiętnienie. To było na początku prac, widzą Państwo takie białe geotkaliny, które przykryły polanę, na której znajdowały się groby masowe. I mogą Państwo zobaczyć, że w czasie bardzo płytkich, odkrywkowych badań archeologicznych na tej polanie, którą Państwo przed chwilą widzieli na zdjęciu, po usunięciu niewielkiej warstwy ziemi pojawił się tak naprawdę odcisk infrastruktury obozu zachowany, zapisany w tym żółtym piachu. Te ciemne linie, te ciemne koła to są pozostałości, to są ślady, tak naprawdę odcisk po prostu infrastruktury obozowej, który zapisał się w tym krajobrazie. Czyli w pewnym sensie, jak patrzymy tylko na tę polanę, to wydaje nam się, że tutaj nic nie ma i często mówiło się o tym, że w Sobiborze nie ma śladów obozu, po czym okazuje się, że w tym krajobrazie i na tej samej polanie, na którą patrzymy, te wydarzenia i to, co się tam, jakby to, co się tam mieściło, odcisnęło bardzo dosłownie pewien ślad. Innym przykładem, który wspiera to, że miejsca z pozoru puste tak naprawdę mogą być pełne śladów, jest przypadek, który badałam wspólnie z dr Natalią Romik, kiedy pracowałyśmy nad wystawą Kryjówki Architektura Przetrwania. To, co Państwo widzą po lewej stronie, to jest dąb Józef, czyli drzewo, które rośnie w majątku dworskim w Wiśniowej na Podkarpaciu. I w czasie badań udało nam się odkryć, że we wnętrzu tego pustego w środku drzewa, to jest ponad 650-letni dąb, on był zawsze wydrążony w środku, jest tak zwanym drzewem kominowym, że w jego wnętrzu znajdują się schody zbudowane przez dwóch braci, którzy ukrywali się tam, dwóch żydowskich braci, którzy ukrywali się tam w czasie wojny. Znów z pozoru miejsce puste, miejsce, w którym nie ma śladu, podczas gdy okazuje się, że również przyroda może w taki sposób przechowywać informacje. Innym przykładem, o którym pewnie wspomnie Magda, jest to, że rośliny, czy że w ogóle żywa wegetacja, która rośnie w takich miejscach, często również jest bardzo ważnym sygnałem mówiącym o tym, co się w takich miejscach z pozoru pustych znajdowało.
To wszystko w wypadku pracy Fundacji Zapomniane, która zajmuje się lokalizowaniem, oznakowywaniem i upamiętnianiem nieoznakowanych pochówków ofiar zagłady, które zginęły w tak zwanym Holokauście od kul, czyli najczęściej były to śmierci poza obozami zagłady. To jakby te wszystkie rzeczy, o których Państwu powiedziałam, one stały się taką podwaliną dla naszego myślenia i naszej praktyki. A dla mnie osobiście bardzo ważnym również elementem, który wpłynął na moje myślenie o tym, była grupa Muzea dla Klimatu, którą współzakładałam, i grupa Kultura dla Klimatu, którą współzakładałam, które sprawiły, że w ogóle zaczęłam myśleć o tym, że również ten obszar działania, jakim jest pamięć i instytucje pamięci, może czerpać z refleksji dotyczącej właśnie zmian klimatycznych i wpływu naszego działania na środowisko naturalne. Pierwszym miejscem, w którym my podjęliśmy aktywnie praktykę związaną z zielonymi upamiętnieniami, było miejsce masowego pochówku ofiar zagłady w Szumowie. To było miejsce, w którym my zlokalizowaliśmy masowe groby z czasów II wojny światowej, w których pochowanych zostało 2000 osób. I dążyliśmy do tego, żeby wypracować po pierwsze sposób, w który moglibyśmy w sposób zrównoważony nie likwidować istniejącego tam bardzo nieadekwatnego upamiętnienia, ale przerobić je w porozumieniu z autorem, czy jakby dokonać jego dokonać jakiejś przemiany i przeprojektowania tego upamiętnienia, aby wykorzystać tę strukturę, która była na miejscu, i tak też się stało. Ale oprócz tego staraliśmy się dążyć do tego, żeby, ponieważ jest to miejsce w lesie, nie zalewać go betonem, ani nie wwozić tam bardzo dużo różnych materiałów, ale wspólnie z Naczelnym Rabinem Polski i z Komisją Rabiniczną do spraw cmentarzy dążyliśmy do wypracowania takiego modelu, w którym oznakowaliśmy i zabezpieczyliśmy miejsca masowych pochówków roślinami. Tutaj one są zasadzone świeżo, jeszcze były niewielkie, tak aby te rośliny płytko się ukorzeniały, tam też została nawieziona odpowiednia ilość ziemi, żeby nie naruszały tych miejsc, a jednocześnie tworzyły taką naturalną pokrywę dla tych miejsc, która jednocześnie chroni je zarówno przed warunkami atmosferycznymi, jak i ingerencją zwierząt i ludzi. To są zdjęcia zrobione świeżo po tym, jak to upamiętnienie było przygotowywane. Drugim miejscem, w którym eksperymentowaliśmy z tymi praktykami, było miejsce leśnej ziemianki, która stała się znów miejscem pochówku żydowskich ofiar zagłady w Pikulach w Lublinie. To jest dokładnie ten jakby fragment jasnego piachu, który Państwo widzą, to jest dokładnie lokalizacja tej ziemianki. I my, jak zazwyczaj we wszystkich miejscach, w których pracujemy, oznakowaliśmy to miejsce tymczasowo drewnianą macewą, a następnie zabezpieczyliśmy również to miejsce przy pomocy roślin, pracując z architektką krajobrazu Natalią Budnik, w taki sposób, żeby ta roślinność, oprócz jakby oczywiście kamiennego pomnika, żeby ta roślinność z czasem zarosła i to jakby porosła to miejsce i stworzyła taką naturalną pokrywę dla tego miejsca. Tutaj znów widzą je Państwo świeżo po zasadzeniu tych roślin, natomiast one potem jakby ta roślinność stworzyła taką naturalną przykrywę dla tej lokalizacji. A dzisiaj rano ten pomysł zielonych upamiętnień staraliśmy się zamienić w coś w rodzaju procesu partycypacyjnego i w Łęcznej, w miejscu, w którym odsłaniamy pomnik 1000 ofiar pogrzebanych na tyłach synagogi w Łęcznej. Projekt czy koncepcję zaprojektowaną przez architektkę krajobrazu przekuwaliśmy w praktykę wspólnie z młodzieżą szkolną z Łęcznej, to znaczy na terenie odpowiednio przygotowanym pod nadzorem rabinicznym, wspólnie z młodzieżą sadziliśmy rośliny, którymi następnie ta młodzież będzie się opiekować, które będą jakby otaczały miejsce, które tutaj upamiętniamy. I przy okazji też ręcznie młodzież miała okazję zrobić z takiej mączki marmurowej kamyki, które zostaną przyniesione na upamiętnienie i położone przy miejscu pochówku. Więc to są nasze eksperymenty z tą koncepcją, w których dla nas najważniejsze jest to, aby zielone upamiętnienia w naszej praktyce cechowała uważność na środowisko przyrodnicze i otoczenie społeczne, żeby wszystkie te działania, które podejmujemy, uwzględniały to, w jakim terenie, w jakim ekosystemie wprowadzamy ingerencję, ale oczywiście bez ignorowania otoczenia społecznego, które jest nie mniej istotne, by były tworzone z troską, to znaczy, żeby one zarówno rozważały właśnie to, jakby w jakim terenie działamy, jak i to, jaki rodzaj praktyk inspirujemy. I dla nas osobiście jest bardzo ważne, żeby inspirować praktyki raczej ciągłych, powtarzalnych gestów troski o te miejsca. Stąd praca z roślinami jest dla nas bardzo ważna, bo one wymagają właśnie troski, raczej niż jednorazowe działanie postawienia pomnika, do którego niekoniecznie trzeba wracać. I aby były zrównoważone, aby czerpały z tego, co w danym miejscu jest, z materiałów, być może innych elementów architektonicznych i starały się robić z tego użytek. I wspomnę tylko, że tymi rzeczami, o tych rzeczach pisaliśmy w książce, która ukazała się dokładnie rok temu w październiku pod tym samym tytułem, co nasze dzisiejsze spotkanie. I wówczas temat troski był czymś, co mnie osobiście bardzo w tej publikacji, w przygotowaniu tej publikacji zajmowało. I tutaj się zatrzymam, aby móc oddać głos kolejnym prezentującym. Na ten moment dziękuję bardzo.